Cześć, witajcie. Właśnie po 30 dniach głodówki, którą kończę dzisiaj. Wczoraj był 30 dzień. Rozpoczynam spożywanie posiłków. Oczywiście na początek będzie to sok z grejpfruta, własnoręcznie wyciśnięty. Jak widać, mordka mi się cieszy, bo jestem ciekawy tego smaku po takim czasie. Jest to sok rozrobiony z wodą w proporcji mniej więcej 1/4 soku, 3/4 wody. Także nie ma na co czekać, próbuję. Niesamowite pierwsze odczucie, pomimo że to jest sok z grejpfruta, to takie odczucie słodyczy. Piję go bardzo powoli i mieszam dokładnie ze śliną, bo już w naszej jamie ustnej rozpoczyna się trawienie, a 30 dni głodówki, no to jest kawałek czasu, ale to jest dobre.
Po wypiciu niemalże 60 litrów wody przez ten czas jest to naprawdę bardzo, bardzo dobre i miłe urozmaicenie. Wszystkie te dni spisywałem, powstał z tego dziennik, a niebawem powstanie z tego też książka, która będzie dostępna w postaci e-booka dla wszystkich tych, którzy myślą także o swojej głodówce, niekoniecznie 30-dniowej, ale może być też i krótsza. Będą tam także porady, wskazówki, z których można będzie skorzystać. To był bardzo dobry czas i czuję, że organizm zresetowałem totalnie. Przy okazji wzmocniłem, pozbyłem się zbędnej tkanki tłuszczowej, co widać wyraźnie, gdy staję w lustrze. Zeszło ze mnie trochę ponad 12 kg. Przy i tak stosunkowo, można powiedzieć, niskiej wadze, bo 74,5 kg. Ale jestem wdzięczny za ten czas. Nie był on dla mnie specjalnie trudny. Raczej w skali trudności od 1 do 10 powiedziałbym, że 3, momentami może 4.
A w domu czeka jeszcze na mnie bulionik, wywar warzywny. I teraz tak przez kolejne 4, może nawet 5 dni na sokach, na płynach. Zobaczę, jak mój układ trawienny będzie funkcjonował, się wdrażał. Życzę Wam dobrego dnia, a ja dalej podelektuję się jeszcze chwilę tym smakiem. Trzymajcie się.